Radio Wrocław. Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Dariusz Wieczorkowski. Dzień dobry, a w studiu Radia Wrocław, Radia z Dolnego Śląska, poseł Jacek Protasiewicz, Polskie Stronnictwo Ludowe.
Dzień dobry, Koalicja Polska, Polskie Stronnictwo Ludowe.
Bardzo proszę, no chyba deszcz pana zatrzymał korki we Wrocławiu. Coś ma pan na przykład, nie wiem, na wstępie do przekazania prezydentowi albo prezesowi M P K?
Nie, akurat nie. Myślę, że dzisiaj deszcz spowodował, że ostrożnie jeżdżą kierowcy. To akurat nie dobrze dla bezpieczeństwa, chociaż rzeczywiście kosztowało te kilka minut spóźnienia, za które przepraszam.
Może trzeba było jechać tramwajem. Dlaczego pan nie jeździ komunikacją miejską we Wrocławiu?
Bo dojeżdżam od strony, w której komunikacji nie ma niestety, spod Wrocławia, od strony Siechnic.
Czyli? Katastrofa. No dobrze, zaskoczył pana wybór Borysa Budki na przewodniczącego Platformy Obywatelskiej?
Nie, nie zaskoczył, ponieważ ja też tu, panie redaktorze, podczas poprzedniej wizyty, czy jednej z poprzednich wizyt mówiłem, że no, czas najwyższy na zmianę, że tego domagają się nie tylko członkowie Platformy, ale i wyborcy Platformy, aczkolwiek skala porażki, skala zwycięstwa Borysa Budki, jednocześnie porażki Tomasza Siemoniaka, no, wiernego druha wskazanego przez Grzegorza Schetynę, była zaskakująca. To pokazuje, jak wielka była już zniecierpliwienie, nie wiem, zmęczenie, frustracja, czy wreszcie chęć zmiany złego lidera Platformy.
A widzi pan szansę na współpracę z nowym przewodniczącym?
To będzie wiele zależało od, ja teraz mówię w imieniu środowiska pewnego, no bo mam dwie perspektywy. Środowisko P S L, Koalicja Polska, czyli również Paweł Kukiz i Unia Europejskich Demokratów. No to będzie zależało od tego, jak tę współpracę chciałby widzieć, czy będzie chciał w ogóle zaproponować Borys Budka. Myślę, że w pierwszej kolejności będzie chciał, taka jest moja tylko prognoza, doprowadzić do zjednoczenia Platformy i tego, co pozostało po Nowoczesnej. Natomiast z punktu widzenia indywidu...
Będzie chciał połknąć Nowoczesną?
może już tym razem połknąć nie, no bo mm, takie ruchy integrujące nie są niczym złym w polityce, pod warunkiem, że nie są wykonywane tak, jak to było w, w czasach y, przewodniczenia Grzegorza Schetyny, czyli, y, przepraszam za takie kolokwialne powiedzenie, ale mamy poranek wtorkowy, więc tak na rympał, czyli na siłę, zmuszając i zresztą upokarzając y, partnera, czy, czy, czy nawet konkurenta y, politycznego. Myślę, że akuratnie ze strony Borysa Budki takiego ryzyka nie ma, bo to jest człowiek o dużo wyższej kulturze osobistej, ale no, wydaje się to naturalne, bo oni są w jednym klubie parlamentarnym, razem startowali, chociaż czy to by da jakąś wartość dodaną, nie wiem. Na pewno bliska współpraca z P S L-em dałaby taką wartość dodaną. To są zresztą partie w pewnym sensie no, podobne, bo z jednej politycznej rodziny europejskiej, ale to wymagałoby też, żeby Żeby Platforma przestała jakby ciągle myśleć o sobie jako o hegemonie. To jest kłopot, który nawet obserwujemy teraz w czasie tej kampanii prezydenckiej.
A co teraz będzie robić pan Grzegorz Schetyna, pana zdaniem?
Szczerze?
Szczerze.
No będzie torpedował nowe kierownictwo. No to będzie robił dokładnie to samo, co robił na Dolnym Śląsku po porażce w dwa tysiące trzynastym roku w Karpaczu, kiedy natychmiast zabrał się za rozbijanie struktur, wkładanie kija w szprychy porozumieniu pomiędzy kierowaną przeze mnie Platformą Regionalną a środowiskiem Rafała Dutkiewicza. Wreszcie, kiedy wspierał kandydata konkurującego o mandat senatorski, wystawionego przez Platformę w Jeleniej Górze, ze skutkiem takim, że wygrał człowiek PiSu i pół roku temu, no, przepraszam, trzy miesiące temu powtórzył zwycięstwo. I tak okręg jeleniogórski został jak na razie na trwale w Senacie stracony przez środowisko opozycji demokratycznej, środowisko Platformy, ponieważ Grzegorz Schetyna no, <laughs> robił wszystko, żeby, żeby przeszkadzać.
A myśli pan, że pan Borys Budka jest świadom tego? Ma podobną ocenę do pana? Może pan mu będzie podpowiadać, suflować.
Ja podpowiadam tylko wtedy, kiedy ktoś tego oczekuje i, i się o taką podpowiedź z, zwraca. Natomiast widzę, że chciałby jakoś zagospodarować poza władzami krajowymi, bo mówię albo o szefie doradców, albo o funkcji w Europejskiej Partii Ludowej, czyli w tych obszarach brukselskich. No ale ja sądzę, że szybko dojdzie do zmiany szefa regionu dolnośląskiego. Zostanie z nim właśnie Grzegorz Schetyna, co pozwoli mu automatycznie z mocy takiego wewnętrznego prawa, czyli statutu, wejść w skład zarządu krajowego.
I kto nim będzie?
No i będziemy mieli to, co nawet było w przypadku pani premier Ewy Kopacz. No, Grzegorz Schetyna był pierwszym krytycznym recenzentem występów pani premier Kopacz, chociażby w debacie
To jednym zdaniem, kończąc wątek, kończąc wątek pana Schetyny, czy to jest jego koniec, czy jeszcze powróci w wielkim stylu?
w, na, na antenie telewizji. W wielkim stylu nie. Będzie chciał wrócić, ale wielki styl e, nigdy nie towarzyszył e, działaniom pana Schetyny.
Czy Władysław Kosiniak-Kamysz ma szansę na prezydenturę?
Jeśli będzie w drugiej turze konkurentem Andrzeja Dudy, to moim zdaniem ma największą szansę, ponieważ e, raczej nie widzę sytuacji, nie jestem w stanie sobie wyobrazić sytuacji, aby ktoś, kto głosował swego czasu na Andrzeja Dudę, dzisiaj oddał głos na taką zdecydowaną alternatywę, jaką jest kandydatura pani Kidawy-Błońskiej. Aż tak, aż takiego, aż takiej frustracji związanej z rządami Andrzeja Dudy po, po stronie tego centrowego, ale decydującego o zwycięstwie w wyborach prezydenckich, bo ja to mówię wszystkim dookoła, żeby pamiętać, iż wybory prezydenckie są inne niż parlamentarne. Tutaj się wygrywa zazwyczaj kilkoma, no trzy procent typu pięćdziesiąt jeden przecinek pięć do czterdzieści osiem przecinek pięć i decydują naprawdę nie twardzi zwolennicy, którzy demonstrują, stoją na mrozie, wołają wolne sądy i konstytucja, tylko demonstrują ci, których ten spór nie rozpala do czerwoności i którzy kierują się innymi względami.
Tylko że sondaże nie dają szans Kosiniakowi-Kamyszowi. W jaki sposób chcecie odwrócić ten trend?
Tylko jest, są jeszcze trzy miesiące. Kampania się faktycznie nie rozpoczęła. Kampania to nie jest, ym, ym, powiedzmy, spekulowanie w, w, w mediach o szansach kandydatów, tylko to są y, działania wyborcze, objazd kraju, y, plakaty, billboardy, y, spoty wyborcze i wreszcie coś, co jest niedoceniane, a kilka razy y, przecież dało o sobie znać. I to dokładnie w wyborach prezydenckich, czyli taki, taki nieoczekiwana y, dynamika. Proszę zauważyć, wydawało się, że Tadeusz Mazowiecki jest, jeśli nie faworytem, to pewnym y, uczestnikiem drugiej tury. Cóż się okazało, że nikomu nieznany, y, ale objeżdżający kraj i ściskający tysiące rąk Stan Tymiński wszedł do drugiej tury zamiast premiera Rzeczpospolitej Polskiej. Potem mieliśmy sytuację, w której jeden z faworytów, Włodzimierz Cimoszewicz, nie wytrzymał presji medialnej, krytyki medialnej i wycofał się z kampanii wyborczej. No i wreszcie to, co, czego byliśmy świadkami pięć lat temu, kiedy z urzędującego prezydenta, mając mniejsze możliwości niż dzisiaj, obóz prawicowy uczynił no, safandułę, tak bym powiedział. No i, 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 i ludzie, że tak powiem, wybrali młodego, dynamicznego, obiecującego wszystko wszystkim Andrzeja Dudę.
Jednym zdaniem poprzecie Kidawę Błońską w drugiej turze?
Na dziś powiedziałbym, że tak, ale jeśli, jeśli Platforma będzie zachowywać się, nie mówię o samej Kidawie Błońskiej, bo to nie z jej ust płyną te, te, te głosy, ale z ust innych polityków, w tym byłego przewodniczącego klubu, posła Neumanna, ale to zostawmy. Takie, że dzisiaj każde pokazanie różnicy pomiędzy kandydaturą Kidawy a Kosiniaka-Kamysza jest traktowane jako atak na kandydatkę Platformy i jako wspieranie PiSu, co jest kompletnym nonsensem, ale z takimi wypowiedziami i to znaczących parlamentarzystów Platformy mamy do czynienia, no to znaczy, że zamiast się zbliżać, będzie, będą te środowiska się oddalać. Bo raz jeszcze chcę powiedzieć, jeżeli naprawdę Platforma myśli o tym, żeby w drugiej turze ze swoją kandydaturą wygrać, to powinna dzisiaj naprawdę cieszyć się, że Kosiniak-Kamysz adresuje swój przekaz do innego wyborcy i utrzymać tak dobre relacje z tym kandydatem i z pozostałymi również, ażeby oni w drugiej turze bez wątpliwości wsparli Kidawę-Błońską.
Kosiniak-Kamysz jest zwolennikiem wprowadzenia leczniczej marihuany, a co z marihuaną, którą lubią popalać Polacy? Co w tej sprawie myśli P S L?
Myśmy, prawdę mówiąc, jestem członkiem klubu P S L u, o tym jeszcze nie rozmawiali.
A panu się czasem zdarza popalać?
Nie, nigdy. To prawdę mówiąc, akurat nie od...
O mocniejsze rzeczy nawet nie pytam o tej porze.
Nie, nie, od, od, a, absolutnie jakoś tak i z wychowania domowego i, i, i nie wiem, i z takiego może doświadczenia też pokoleniowego. Proszę pamiętać, że ja się wychowywałem w latach, znaczy byłem nastolatkiem w latach osiemdziesiątych, kiedy no, powiedziałbym, narkotyki wówczas oczywiście brudne i złe zbierały ogromne żniwo. No, tego najlepszą ilustracją jest film o Ryśku Riedlu, Skazany na bluesa. To wprawdzie nie była marihuana, tylko bardzo szkodliwy tak zwany kompot. Polska chyba heroina, tak to się nazywało, ale generalnie, generalnie to mnie zniechęcało do wszelkich tego typu używek.
To wróćmy do pytania. Co w tej sprawie myśli P S L?
Musimy odbyć tę dyskusję, bo proszę pamiętać, że my jesteśmy zarówno konserwatywny P S L, jak i trochę, powiedziałbym, rockowy środowisko Kukiz piętnaście, no i taka inteligenckie środowisko Unii Europejskich Demokratów, która jest kontynuatorką Unii Demokratycznej. Więc musimy o tym podyskutować. Wprawdzie mówiąc, nigdy ten temat nie był, ale ten temat chyba nie będzie, nie będzie jednym z wiodących, ani w ogóle być może poważnym w kampanii wyborczej.
To macie mało czasu, panie pośle. A co, co ze zwią-, Nie wiadomo. Co, co ze związkami partnerskimi? Co na to ewentualny prezydent Kosiniak-Kamysz? Podpisałby taką ustawę?
Wiem, że nie jest przeciwnikiem ograniczania swobód obywatelskich, ale z pewnością nie należałoby się spodziewać zrównania związków partnerskiego z tym chronionym Konstytucją Polską małżeństwem.
Wyobraźmy sobie, że P S L zaczyna rządzić, współrządzić i co się dzieje dalej? Odkręca reformy, zostawia te, które krytykujecie, czy może jednak Prawo i Sprawiedliwość zos-, zrobiło coś dobrego i, i wcale nie jest tak, jak teraz wszyscy krytykują po kolei poszczególne ustawy?
W największym skrócie powiedziałbym tak. Jeśli chodzi o... Mieliśmy do czynienia z, ze zderzeniem następujących w tym, w tej, w tym konflikcie politycznym w Polsce wizji Polski. Solidarna kontra liberalna i teraz powiedziałbym autorytarna i demokratyczna. Więc pod rządami Kosiniaka-Kamysza mielibyśmy Polskę solidarną i demokratyczną, czyli szacunek dla programów społecznych i absolutne odwrócenie wszystkich prób zawładnięcia przez władzę wykonawczą takimi obszarami jak swobody obywatelskie, wymiar sprawiedliwości, prawa mniejszości.
Powinno dojść do debaty kandydatów?
Uważam, że po pierwsze powinno, bo to jest istota kampanii wyborczej i uważam, że dojdzie, a ci, którzy w niej nie wezmą, osłabią swoje szanse przed wejściem do drugiej tury, bo kogo nie ma, znaczy kto nie bywa, tego ubywa. Jest takie ładne powiedzenie, bardziej może chodzi o kwestie towarzyskie, ale jak nie, nie macie w debacie, nie prezentujesz swoich poglądów, to przestajesz być interesujący dla wyborców.
Ostatnie pytanie, mamy dwadzieścia sekund. Co to znaczy, jak powiedział ostatnio Kosiniak-Kamysz, że chcecie rozwijać Koalicję Polską?
O nowe środowiska. Rozmawiamy z środowiskami emerytów, z partiami mniejszymi, takimi jak i reprezentującymi środowiska gospodarcze. Dzisiaj one są trochę w odwrocie, zwłaszcza po tym, jak Nowoczesna no, zniknęła z, jako samodzielny byt, więc w, chcemy w marcu doprowadzić do poszerzenia Koalicji Polskiej o nowe środowiska, gospodarcze zwłaszcza.
Po- powiedział Jacek Protasiewicz, poseł Polskiego Stronnictwa Ludowego Koalicji Polskiej. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję za zaproszenie.
To była rozmowa dnia, pytał Dariusz Wieczorkowski. Dobrego dnia.